Cześć, serwetka Helena, odsłona numer siedem. Spotkaliśmy się na tym ostatnim łuku. Dokończymy motyw i połączymy się tutaj. Zaczynamy. Trzy oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę. Przechodzimy na łuk motywu głównego podstawowego i go powtarzamy. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Uwaga! Połączymy się tutaj, gdzie zaczynaliśmy rzędy. Chwytamy za ten słupek, półsłupek. Chwytamy za kółko początkowe, półsłupek. Chwytamy za ten pierwszy słupek, półsłupek. Dokańczamy motyw główny podstawowy. I jeszcze trzy słupki tutaj na tym samym łuku z poprzedniego rzędu. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na ten pierwszy słupek, wykonujemy słupek, oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny słupek, wykonujemy słupek i dalej. Gotowe? Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu głównego podstawowego z poprzedniego rzędu i wykonujemy motyw główny podstawowy. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za ten ostatni łuk ananasa, wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy. Oczko ścisłe. Jeszcze jeden półsłupek w tym samym miejscu. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy tutaj, chwytamy za łuk motywu głównego podstawowego i go powtarzamy. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak samo jak do tej pory. Myślę, że doskonale wiesz, jak prowadzić wzór. Pięć oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę. Przechodzimy na łuk. Powtarzamy motyw główny podstawowy, trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Tutaj we wzorze mamy trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk motywu głównego podstawowego. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za to oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, pół słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy pomiędzy kolejne słupki, chwytamy za to oczko łańcuszka, pół słupek. I dalej. Gotowe. Trzy oczka łańcuszka. Uwaga! Tutaj mamy kółko początkowe. Połączymy się na tym słupku. Wkłuwamy szydełko, przeciągamy oczko ścisłe. Wzór układa się tak samo. Tak to wygląda. Uwaga! Przechodzimy na ten słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim i tutaj. Możemy chwytać za ten słupek i wykonywać półsłupki lub wkłuwać szydełko i wykonywać oczka ścisłe, jak Tobie wygodniej. Trzy oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę. Chwytamy za pierwszy łuk ananasa, wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na kolejny łuk ananasa, półsłupek i dalej. Gotowe. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu głównego podstawowego. Powtarzamy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci.
Dokańczamy motyw, łącząc się w okrążenie. Pięć oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę. Chwytamy za łuk motywu głównego podstawowego i go powtarzamy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za ten pierwszy łuk ananasa pół słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy za kolejny łuk ananasa pół słupek. I dalej. Gotowe. Trzy oczka łańcuszka. Połączymy się tutaj, w tym miejscu. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka tego pierwszego słupka. Oczko ścisłe. Przechodzimy na ten słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. I tutaj, jak mówiłam, możesz chwytać za ten słupek, wykonując półsłupki lub przejść oczkami ścisłymi. Wykonuję trzy razy oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę. Chwytamy za pierwszy łuk ananasa, pół słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy za kolejny łuk ananasa, pół słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy za kolejny łuk ananasa, pół słupek, trzy oczka łańcuszka.
Przechodzimy na motyw główny podstawowy i go powtarzamy. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Pięknie nam się robótka łączy. Pięć oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę. Chwytamy za łuk motywu głównego podstawowego z poprzedniego rzędu i go powtarzamy. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za pierwszy łuk ananasa, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy za kolejny łuk ananasa, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Połączymy się tutaj, w tym miejscu. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe. Już niedużo zostało. Za chwilę kończymy robótkę. Przechodzimy tutaj. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Tak jak mówiłam, ja wykonuję trzy razy oczko ścisłe, ale możesz wykonać tutaj trzy razy półsłupek.
Trzy oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę. Chwytamy za ten łuk ananasa. Półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy oczko ścisłe. Jeszcze jeden półsłupek w tym samym miejscu. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu głównego podstawowego i powtarzamy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Przed nami ostatni rząd. Pięć oczek łańcuszka. Odwracamy robótkę. Chwytamy za łuk motywu głównego podstawowego i go powtarzamy. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. W tym miejscu we wzorze mamy oczywiście trzy oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka tutaj. Przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy nitki, chowamy. Pięknie wyszło. Dokończyliśmy wzór.
A tutaj mamy połączenie. Myślę, że jest niewidoczne. Prawie gotowe. Serwetkę trzeba wyprostować, wydobyć z niej całe piękno, które skrywa. Ja napinam, blokuję, prasuję. Nie krochmalę, bo lubię, jak serwetka jest miękka. Jeśli ty krochmalisz, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Bonus. Tyle nici zostało z jednego kłębuszka. Jak prezentuje się moja serwetka Helena, pokażę w podsumowaniu projektu. Zapraszam.